Nagle wena, słuchajcie. Tu mam masę już ogarniętą. Teraz z mi dwoma zaraz wam je pokażę. Odnośnie fryz, którego dzisiaj robiłem, ale musiałem przerwać ze względu takich, że miałem obiad i poszedłem zjeść. Ale tak, tu mamy fryza. Będzie z nim odcinek na kanale. Będzie on robiony właśnie na Karego Deresza oraz klacz Perlino. Tak ona wygląda. Jeszcze nie jest skończony, co prawda, ale no, już powoli coś tam widać, słuchajcie. Teraz ogarniam tego fryza z racji, że mam właśnie tutaj gotową masę. Tutaj. Okej. Zaraz będzie minutka live'a. Na razie nikogo nie ma na live, chociaż nie spodziewam się, że ktoś będzie, bo jest 6 rano prawie. Wątpię, że ktoś teraz siedzi na YouTubie. Ale mniejsza. Aha, rękawiczkę, zaraz wracam, słuchajcie, zaraz wracam.
Proszę potestować i smacznego życzymy. Super, dziękujemy bardzo. Jesteśmy zadowoleni. To jest takie wsparcie i tutaj okolicy.
Witam Blanka Diamond Slayer na live, witam serdecznie. Dobra.
Jelena zasługuje na ten remont tego mieszkania i jej dzieci też.
Dobra. Jak masz jakieś pytanka, to pisz śmiało na czacie. Myślałem, że tylko ja nie śpię o tej godzinie, ale widzę, że inni też nie śpią. Fajnie, ciekawie. Dobra. Założyłem sobie rękawiczkę no w zły sposób, ale inaczej nie dam rady, bo nie chcę się skleić niechcący. W sensie drutem. Teraz tak, ten drut tutaj. Będziemy mu ogon robili, w sensie straszny ogon.
Przez ostatnie kilka dni ten dom dzielnych dziewczyn remontowało wielu wspaniałych, silnych facetów.
Boże, jaka ta rękawiczka jest niewygodna, to hit, nie? Masakra.
I wydekorować.
Jak masz jakieś pytanka, Blanka, to pisz śmiało na czacie.
Kasia studiuje i bardzo byśmy chcieli, aby świetnie się czuła wśród swoich rówieśników, tak więc w prezencie dużo ciuchów.
Dobra. W ogóle ten klej strasznie śmierdzi. Witam drugą osobę na live. Ten klej strasznie śmierdzi. Nie wiem, czy tylko ja takie odczucie mam, czy nie. Ale jak się go jakby uwolni, to strasznie, strasznie śmierdzi. Naprawdę. Masakra. Dobra. Witam na osób na live.
Okej, że jest lepiej niż koniec. Skoro się cud wydarzył, no to lepiej.
Jezu, nożyczki mi zaraz. No, nożyczki mi pokleił już. Super, nie? Akurat to śmierdzi. Masakra.
Słuchajcie. Nie fajnie, słuchajcie, nie fajnie. Skórę sobie tym klejem podrażniłem. Dam to nożyczkę do wody, może się to jakoś ureguluje. Dobra. Napiszcie mi na czacie, czy żyjecie, słuchajcie. Ja sobie tutaj rękę, nie wiem, czy to widać, poparzyłem. Witam na was w tym live'ie. No trudno się mówi, trudno się mówi, słuchajcie. Modele ważniejsze. Drut, dobra, mam drut. Więc jakby ktoś się zastanawiał, co Tornado robi o 5 nad ranem, to sami widzicie. Jezu.
Nawilżają powierzchnię oka i chronią przed długotrwałym dyskomfortem.
Samą kropelkę to zużyjemy, słuchajcie, ale trudno, trudno. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Dobra, mamy stelaż. Tylko teraz to uformować trzeba i potem rewka i mogę zacząć rzeźbić. Jezus Maria. Klej mi się wylał na model, teraz tego nie ściągnę. Że mi się zachciało tej godzinie robić modele, no Jezu. Nie no, będę się tu spiłować jakoś. To jest żart, to jest żart. Słuchajcie, rękawiczka mi się przykleiła do modelu. Nie, to zostawiam to, nie ruszam tego. Konik ma na sobie trochę kleju, ale trudno.
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła
Nie będę tego teraz ruszał. Chociaż jak już mam klej, to
Zawsze używaliśmy tego. To może małe zawody.
zaraz chyba sobie jeszcze Flokiego zrobimy, słuchajcie. W sensie z nóżkę, bo on ma nóżkę. Nie ma nóżki.
Zwycięzcę, Fery.
Jak macie jakieś pytanka, to piszcie śmiało na czacie.
Zespół jelita drażliwego potrafi skutecznie uprzykrzyć życie.
Dobra.
Biegunka to
Ogarniałem to mniej więcej. W ogóle będzie wywiad z Mirkiem, znaczy wywiad, no.
nigdy nie wiesz, czym i kiedy cię zaskoczy.
Taki podcast trochę o firmie DHL. Nie chcę tu za dużo spoilerować, ale zaraz się na tym live, no to stwierdziłem, że wam powiem. Tu mamy Flokiego, konik w skali mikro, autorstwa Mirka. Teraz będę mu nóżkę dokleję, a przynajmniej spróbuję. Tylko to muszę wszystko ściągnąć. Dobra. Więc słuchajcie, uważajcie, jak pracujecie z kropelką, kropelka skleja palce. Pamiętajcie.
I najlepiej być pod, jeśli jesteście młodymi osobami, to najlepiej być pod osobą, znaczy pod tym wglądem osoby dorosłej. Żeby wam w razie czego tam pomogła, czy coś. Dobra, mamy nóżkę. Miniaturowa, słuchajcie, nóżka, zobaczcie, jakie to jest małe. Tak przy moim palcu wygląda. Masakra. Ściągnę tą rękawiczkę, chociaż się boję, że się skleję, bo że się skleję sobie palce, bo raz taką sytuację miałem podczas pracy z modelem. A tej nóżki nie chciałbym zgubić, bo jest bardzo mała. Taka mikroskopijna, dosłownie mikroskopijna. Dobra, mam. To jest małe, Boże. Spadło, o nie. Myślałem, że zgubiłem, a spadło dziś. Dobra, penseta. Mała penseta. I teraz to sklejamy. Czy się uda? Nie mam pojęcia, spróbuję. Jezu, cała noga mi wpada do tego kleju. Kurde. Masakra. Dobra, będzie klejąca noga. Trudno. Nie wiem, co z tą nogą, kurde. Staram się do pensety przykleić, taki będzie tego finał. Nie wiem, no masakra. Nienawidzę z takimi małymi modelami pracować. W sensie, sama rzeźba jest super, naprawdę super. Mirek się bardzo postarał, ale skala tego modelu mnie przytłacza normalnie po prostu. Kurde. Myślicie, że się uda? Teraz muszę to trzymać, ale... Ej, chyba złapało, słuchajcie, zobaczcie. Chyba złapało. Tylko nie chcę tu krakać. Dlatego to utrwalę i... Dobra, chyba złapało, słuchajcie. Teraz tego nie ruszam, żeby to wyschło. Ale chyba jest okej, chyba jest okej. Dobra, w końcu. Bo chciałem tego wszelkiego malować, ale z racji, że miał tą nóżkę właśnie, no to średnio mogłem, nie? A kupiłem go, nie, ja go mam z półwymiany z Karoliną. W ogóle z Karoliną była niezła drama. Znaczy drama, no. Nieprzyjemna sytuacja bardziej. Kurde. Teraz ten klej wywalić jakoś.
Winiary pomysł na kebab. To co pyszne, zrób szybko i jedz na okrągło.
Dobra, wywalam to.
Spróbuj winiary pomysł na kebab.
Może się nie skleję w tym. Dobra.
Który wkręca.
Do tej rękawicy teraz kleję po tych nożyczkach.
Dopadnie ich grypa albo przeziębienie. Fervex.
Symptomy, jedno rozwiązanie. To jest lek. Dla bezpieczeństwa
Ja będę musiał tutaj pilnikiem wjechać i to wszystko spiłować z tych nożyczek, bo te nożyczki mi się naprawdę przydają, a co? Dobra, schnie, więc chyba jest ok. A szkoda, że jakby mi się zmarnowały za przeproszeniem, bo no są naprawdę ok. Dobra. Ściągam rękawiczkę, bo będę pracował teraz zapalniczkę, którą... Bo tu mam świeczkę w ogóle i właśnie dzięki tej świeczce ten drucik wbiłem w model. Tu sobie niedawno rzeźbiłem klacz fryzyjską, teraz wam jej nie pokażę, ale... O dobra, pokażę wam, czekajcie. Zobaczcie. Tak ta klacz wygląda teraz. Tu ma grzywę dorobioną. Ściągnąłem jej wstążki z grzywy. Ma też ogonek przerobiony troszkę. Oraz brzuszek i wymiona dodane. W sensie dodane, no poprawione. Bo jej oryginalne wymiany były dość masakryczne, mówiąc łagodnie. Ale okej, nie wnikam. Dobra. Jak macie jakieś pytanka, to piszcie na czacie śmiało. Bo widzę, że jest 6 osóbek. Może prawie się skleiłem znowu kropelką. No, bo mi tutaj kropelka została na przedmiotach i klej działa dalej. Dobra, musiałem sobie palce, żeby mi się nie skleiło tutaj nic. Macie mój proces twórczy, teraz jest dość późno, więc pewnie będę gadał głupoty trochę. W sensie głupoty, no będę bardzo szczery, ale trudno. Bo teraz za bardzo mój mózg nie pracuje, już jestem na tryb senny przełączony. Ale nie mogę spać, bo muszę ten model dokończyć. Wziąłem te kombinerki. Mr. Deju. Słuchajcie, kombinerki zgubiłem chyba. Tu mam folię, znaczy folię spożywczą. Taką srebrną. Znaczy nie folię spożywczą, nie pamiętam jak to się nazywało. Możecie napisać na czacie, jak to się nazywało, bo nie pamiętam. Taką jakby folię aluminiową, o. Którą nałożę na bazę modelu ogonu. Tu mam model, ogon, w sensie ogon, drut jeszcze. Rewkę sobie odpalę, tylko muszę znaleźć kombinerki, żeby ten drucik odciąć, nie? Tu mam jedne kombinerki. Drugich nie mogę znaleźć, słuchajcie. Nie fajnie. Zaraz znajdę. Może zaraz znajdę.
Kto pamięta ten stół?
Nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Przed chwilą miałem pod ręką, teraz się nagle wyparowały.
Proszę.
Zaraz je tutaj może wygrzebię w tym
To jest pokój.
syfie. Nie no, nie ma ich, słuchajcie. Nie wiem, dziwne. Pewnie gdzieś położyłem, zapomniałem.
To jest najważniejsze, pani.
Ale sobie daleko robiłem.
Nowa instalacja.
Tu mam małe. Słuchajcie, kochani, zaraz wracam, tylko tych kombinerek poszukam, bo naprawdę masakra.
Pani Leno, to jest pani pokój plus jadalnia, a tam
Okej. Dobra, mam kombinerki. Na łóżku leżały, słuchajcie, mam kombinerki. Na łóżku leżały, ja ich szukam. Masakra. Teraz to mi wystarczy? Chyba mi wystarczy. Boże, patrzcie, co się stało z tym modelem tutaj. Muszę to zeszlifować. Mam nadzieję, że nie będę musiał tego rzeźbić, bo mam dość rzeźbienia na razie. Papier ścierny. I będziemy teraz to szlifować.
A co tam jest? Kominek. Specjalnie na Fanatikach Maciek wymyślił tak, żebyście miały ogrzewanie drewnem. To jest w waszej sytuacji najbardziej ekonomiczne.
Oczywiście.
Oprócz tego, że jest kominek, który ma wyprowadzone ciepło, jeszcze jest wentylacja w całym domu. W kuchni macie i dach nie przecieka. Inga, masz absolutnie rację. Co jeszcze w pokoju mamy najbardziej Anita podoba? Wszystko.
Teraz zeszlifujemy troszkę, słuchajcie, bo no, żeby model był gładki, a nie.
Jeszcze także zimą sobie dorabiać, to tutaj jest coś.
Mimo że zostaje u mnie w kolekcji raczej, na razie chcę sobie go zostawić. Będzie to taki jakby fryz do mojej właśnie prywatnej kolekcji. Ale kto wie, różnie w życiu bywa, może kiedyś go sprzedam. Bynajmniej takich na razie zamiarów nie mam. Ale wszystko może się zmienić.
Będziemy sprzedawać nasze rzeczy i podkładać sobie drogi.
Na karo sobie oczywiście robię, nie chcę żadnego strokatego, żadnego perlina. Tylko na zwykłego karo sobie robimy.
Pokój wreszcie nie
Dobra, tu mam trochę dupkę zeszlifowaną. W sensie zad, ale to się wyklepie. Tu ma jeszcze trochę grzywka.
Pokój to jest w ogóle
Możecie napisać, jak wam minął dzień, czy tam jak czemu nie śpicie, bo widzę, że jest 6 osób. Mi na przykład się nie chce.
studenci, gdyż no biurko jest, Książek, projektant trafił
Więc aż która godzina sprawdzę. Możecie napisać na czacie, która jest godzina, bo ja teraz nie sprawdzę przez live'a.
Bardzo chciałam pokój.
Tak. Która godzinka, słuchajcie, która godzinka na czacie możecie napisać. Bo ja nie mam pojęcia. Dobra.
Drzwi do tej szafy, tam są prezenty dla ciebie.
Naprawdę? Będę doceniać i to będzie twoje takie okazje specjalne oczywiście.
Chciałabym, żebyśmy poszły do pomieszczenia, którego nigdy w tym domu nie było. Tak.
Ciężka jest praca kolekcjonera, kochani. W sensie kolekcjonera, no, osoby, która pracuje z masą, z modelami, sorry.
W ogóle nie wyobrażałam sobie, że można zrobić z takiego czegoś łazienkę dużą, funkcjonalną.
Ta łazienka, ta łazieneczka kochana. Tyle szczęścia sama Sprawdzamy tę wodę, sprawdzamy.
Kładę tu klej, żeby mi to potem nie przeszkadzało, nie zlatywało z tego ogonka, słuchajcie.
A wreszcie tej cywilizacji weszłam. A to takie jest fajne. Naprawdę fajne.
To nie ma jeszcze, nie widział twojego pokoju? Nie. A chciałabyś go zobaczyć?
Tak.
Ciekawe, czy ci się spodoba. Zaraz go zobaczymy. Chodźcie.
W oczy szczypie, słuchajcie, ten klej w oczy szczypie, jak się go nakłada.
Nie, patrz, zobacz, jaki masz duży
Nie jest to fajne. No, dobra, chyba ten on jest za długi. Kurde. <clears throat> Aż się duszę przez ten klej. Dobra, chyba będzie git. Chyba nie był za krótki, bo jak będzie za krótki, to...
Chyba ze szczęścia, tak? Kto tam będzie spał? Kajtek.
Dobra, idę po drugi telefon i się odpala rewkę. Zaraz wracam.
Jest kolorowe. Się przyjemnie mieszkało.
Szczęśliwe dziewczyny?
Tak, bardzo.
To chodźcie, pójdziemy do tego naszego rodzinnego
Dobra, kochani, jestem, wróciłem. Teraz odpalimy rewkę na telefonie.
Naprawdę o dużym nominale.
No i będę ten ogon powoli rzeźbić, tylko niech mi ten klej zaschnie, bo nie chcę sobie palców znowu skleić.
W tym zestawie tablet z internetem LTE.
Jak to było przed chwilą.
Ja proponuję, żeby dwie nasze uczennice dostały takie tablety.
Ja sobie wyszukam jakiś ogon do tego modelu, w sensie rewkę.
Przyda się do nauki?
Tak.
Na pewno w szkole.
Nie wiem, czy mi czat zlagowało, czy wy nic nie piszecie, możecie dać znać, bo nic mi nie przychodzi.
Kasia także dostanie. W tym zestawie jest jeszcze telewizor z telewizją satelitarną.
Sprawdzę jeszcze na drugim koncie, czy coś nie ma na czacie.
To jest zestaw dla całej waszej rodziny. Jest jeszcze smartfon z SMS-ami, MMS-ami, rozmowami, a także z internetem.
Czasami miałem właśnie takie jakby zawieszenia, ale to mniejsza. Aha, dobra, wszystko mi działa, słuchajcie.
Nastała go mama.
Czyli na razie tylko Blanka się odezwała.
Drogie panie, wiem, że w tym domu będziecie bardzo, bardzo szczęśliwe.
Dobra. Dobra.
Nie da się po prostu opisać
To ja sobie szukam rewki i będę powoli ten ogon rzeźbił.
tego, co tu mamy w tej chwili.
Ogon.
Ale to ja podziękuję ekipie.
Wpiszę sobie, w sensie wpiszę sobie, będę wam tutaj mówił proces mniej więcej, żeby wam się nie nudziło, żebyście widzieli, co ja tutaj mniej więcej robię. Więc szukamy sobie oczywiście fryza. No, ja w przypadku takiego. No i tak mniej więcej staramy się odwzorować ten ogonek. Tu sobie położę ten telefon. Jak mi ta masa zaschnie do końca, to ja sobie założę rękawiczkę, bo nie chcę się przypadkowo skleić palców.
Tego, że dostaliśmy taki prezent,
I nakładamy powolutku masę.
szanować, jak najdłużej służył.
Powolutku. Gdzie jest ta masa?
Te trzy wspaniałe kobiety przez całe życie troszczyły się nawzajem o siebie.
No masę zgubiłem. Hit, hit, słuchajcie. Nie mam masy, zgubiłem masę.
I tak
Przed chwilą szukałem kombinerek, teraz szukam masy. No.
W kolejnym odcinku historia pani Joanny, która samodzielnie
Nie wiem, gdzie jest masa, słuchajcie. Nie fajnie. Przed chwilą szukałem kombinerek, teraz szukam masy. O Jezus, co się stało z tym nogą?
Żeby w 5 dni zmienić los rodziny.
Łamałem. Po prostu jakiś Armagedon. Mi się szczotka przykleiła. Dobra. Dobra, kochani, powoli będę kończył tego live'a, bo słyszę już budzik. Dlatego dziękuję za udział i cześć. Do jutra. Jutro też raczej tego live'a zrobię, ale nie wiem. Zobaczymy. Cześć, dobranoc i miłej nocy.